I przepraszam. I właśnie te filmy z... Cześć, witajcie z tej strony, ja Wiązek. Dzisiaj jestem z moim kolegą Marcinem. Bierz sobie emeczkę. Drogi przyjacielu, ja ci dam jeszcze jedną potkę. Dzisiaj sobie sprawdzimy, czy jeden glitch w grze jeszcze działa. Poszperałem na YouTubie i znalazłem sposób na bycie niewidzialnym. Tak, dobrze słyszeliście, na bycie niewidzialnym w grze Fortnite. O, pompeczka. Nie chodź za mną, bo wtedy nie podzielimy się lutem z jednej skrzynki. W jednej skrzynce jest jedna broń i tylko ona nam starczy. Typy, typek. Tak nie wiem gdzie, halo. Dobra, u mnie jeden leży. Dobra. Dobra. Leżą. Zrobiłem ich. Na początku muszę sam się uleczyć, bo mam 15 HP. Ale dobra, jednak najpierw cię uleczę i potem się tym zajmę. Wow. Nagle tak nam para wjechała i w ogóle zrobiła wszystko, żeby nas zabić, lecz się to nie udało. No ją pokonałem. A tutaj jest pompeczka. Masz dla siebie pompę, dla ciebie proszę. Dla ciebie. Weź sobie snajpę i ammo do pompy. Jak chcesz. Ja się jeszcze napiję poty. Ta pompa, którą zaznaczyłem, o ta, to jest moja, więc jej nie bierz. Jeszcze apteka. Się trochę uleczyłeś, to dobrze, bo chyba gdzieś były tam bandaże, chyba tak, dobra. To jest ognisko za tobą. Wiesz o tym? Poczekaj, ja ci zrobię, proszę. Masz się leczyć przy nim, lecz się. W sumie tego nie chcę.
Pompeczka dla ciebie, tym razem szybkostrzelna, może być lepiej. Lepsza. Raczej lepsza jest od wolnej. O, i wolna też. Chcesz potę, bo ja już jedną wypiłem, to dla ciebie. Chyba że ja mogę wziąć. Kucaj, jak ja mogę wziąć. Kilka razy kucaj, jak ja mogę wziąć. Kucaj, o teraz kucaj, teraz kucaj. A, czyli ja mogę wziąć. Teraz kucaj, jak ty nie chcesz, żebym ja ją, żeby, jak nie chcesz jej wziąć. Kucaj, jak nie chcesz jej wziąć. Okej. Sobie ją wezmę. Nie, już dachu nie będę akurat. No, o, <gasps> jak dziwnie to na ostatnią sekundę poprawię przełączyłem tak, że już bym jej po prostu nie wypił, więc by było słabo. Trochę budulca by się przydało. To jest skrzyneczka. A nie, nie wiem gdzie to jest. Gdzie jest ta skrzynia? Tutaj jest. Sobie wezmę skrzynkę, która jest pod tymi schodami. Tymi schodami. A nie ma. A jest, ale wzięto. Dobra, wezmę sobie auga z niej. Na górze jest jeszcze skrzynia, albo nie, obok jest skrzynia. Po którym ja się udam. Poczekaj, ja na razie idę. A dobra, to już jej nie ma. Są bandaże, ja sobie wezmę, bo się przydadzą na pewno. To ja tu chodzę jakby co. Na górze jest skrzynia, ja ją sobie wezmę. Pistolecik. Weź potę sobie. Weź sobie wypij potę. Już jestem. Ktoś się buduje do nas. A, to ty chyba. Dobra. Ja sobie idę po tutaj skrzyneczkę. Auć. Tu, gdzie zaznaczyłem, jest skrzynia, po którą się udaję. Będzie szybciej, jak się zbuduje, chociaż mogłem nie. Pompeczka taką już masz chyba.
Teraz idziemy wypróbować tego buga, tego glitcha. Trzeba iść na farmę, gdzie zaraz będzie strefa. Tutaj, musisz ze mną pójść, chodź. Tutaj gdzieś są pola, są. Na siano je. Trzeba wskoczyć po prostu na to siano i jednocześnie wskoczyć. Nie, mam nadzieję, z tego co słyszałem obecnie ten glitch jest jeszcze możliwy. Dobra, może trochę wyżej się zbudujemy. Dobra. <gasps> A nie! Dlaczego to tak nie działa? Miało to działać, halo! Oszukali nas. Myślałem, że to działa i się będzie niewidzialnym. A nie, trzeba zrobić, żeby ten krzak się zniszczył. Raz. O, dobra, teraz nie ruszaj tego krzaka, nie ruszaj, nie ruszaj. Znaczy to nie jest krzak, tylko słoma. Ja teraz to się uda, dobra, idę. Tylko że teraz będzie problem z tym. Do tego zrobię to. A nie, jak tak działa, to się wskoczymy. Nie, jeszcze raz to spróbuję, bo zapomniałem strzelić, żeby on się musiał zniszczyć. Mam nadzieję, że nie oszukali mnie w tym glitchu. Halo, dlaczego nie działa? Halo. Za wcześnie może to kliknąłem. Drodzy widzowie, chyba nas oszukali z tym glitchem. Gdzie jest dokładnie ten krzak? Jeszcze, znaczy nie krzak, no tak, ja nie mogę, ciągle chcę na niego mówić krzak. A, on się zniszczył. Drodzy widzowie, to chyba już jest nieaktualne. Dlatego ten glitch jest nie do zrobienia. Ja już będę uciekał, bo strefa nas goni. Aktualnie ten glitch raczej już, jak mówiłem, nie jest dostępny, ale go jeszcze spróbujemy, bo trzeba, już wam tłumaczę, bo nie wytłumaczyłem wam, przepraszam, wytłumaczę wam, jak ten glitch trzeba zrobić. Trzeba zeskoczyć na jakąś rzecz, w której można się schować, takie jak śmietnik, krzak takiej słomy, tak sterta słomy, no i inne takie rzeczy. Najczęściej, najłatwiejszą rzeczą jest chyba śmietnik, bo znaczy trudno je znaleźć, ale przynajmniej one są w takich kątowych bardziej miejscach. Są takie miejsca, są takie śmietniki, które są w takich kątowych miejscach, w których aż tak nie jest trudno, w których nie jest tak łatwo znaleźć przeciwnika.
Teraz mam taki bug, że jak celuję snajperką, to nie widzę jej. A jak strzeli, nie działa. Ty, snajperka mi się zepsuła. A może teraz? Nie działa mi snajpa, ty, o co chodzi? Ten glitch teraz tak zadziałał, że mi snajpa nie działa, halo. Czyli jedyne, co mogę nią zrobić, to sobie patrzeć. No to macie glitch, jak nie mieć takiego plusa, krzyżyka na celowniku do snajpy. Nie? Teraz wiecie, jak to zrobić? Bo ja, jak widzicie, mam coś takiego, jak celuję. Więc naprawdę niezbyt przydatny był akurat ten glitch. Jak zrobię, jak kogoś ze snajpie, z takiej snajpy, to musicie na pewno dać łapę w górę za taką akcję. Jakbym kogoś trafił, o tak, to by był pokczamp. Naprawdę. Prezent! Ty, jak ci ludzie tego prezentu nie zauważyli? Nie, taka broń, której nienawidzę. Nienawidzę po prostu tej broni. Ale skoro snajpa mi się zepsuła, to może ją wezmę zamiast snajpy. No snajpa działa mi, jak widzicie, w ten sposób. Na przykład jakbym chciał trafić w ten znak, to bym prawie w niego trafił. Albo jakbym chciał trafić w okno tego domu. Bym prawie trafił w okno tego domu. A teraz dokładnie tak muszę sobie wyobrazić. No i wyobrażenia ten. Może i działa to w wyobrażeniach. Ja bym sobie tutaj tak biegł typ. Nie wiem, może bym go zesnajpił. Nie wiem, co jest lepsze. Może po prostu sobie nie wezmę tego. To jest potka, jeśli chcesz. Jeśli masz wolny eku, to możesz sobie wziąć. <gasps> Typy na motorówce, a nie, sama motorówka. A tam są typy. Kurczę, przeszkadza trochę ten glitch. Jednak glitch na niewidzialność nie działa. Od teraz to jest glitch na miecie dziwnej snajperki. Jak ja bym tamtego typa zesnajpił teraz? Ja bym go zesnajpił, gdybym tylko miał celownik na tej snajpie. Snajpa jest do bani bez celownika, naprawdę. Tak bym go zesnajpił. <gasps> Dobra, a jednak zesnajpiłem typa. Kto powiedział, że nie? Kto powiedział, że się nie da? Nikt nie powiedział, że się nie da. W sumie ja powiedziałem, że się nie da, ale się myliłem. Jak jeszcze tego zesnajpię, to ja jestem kozakiem. To mam tytuł snajpera. Skądś ktoś jeszcze do mnie strzelał od pleców chyba. Plecy!
Tylko że ja mam tak mało maców, że ja coś nie porobię szybko z tymi ludźmi. Halo? Gdzie jest ten typ? Halo? Ja go nawet nie widzę. A tam jest, dobra. Typ oberwał do zera. Tylko że on ma snajpę. Tyle, że on nie ma glitcha z tą snajpą, nie? U mnie jeszcze jest jakiś typ. Ja! 5000 typów mi będzie tutaj przychodzić, tak? On ma miecz. Tylko nie miecz, tylko nie miecz, tylko nie miecz. Jak typ, jak nawet nie wiem, co się dzieje. Okej. Nie udało się nam, lecz trik z tej snajpy był nieziemski. I też udało mi się wiedzieć, że obecnie podobno trwający glitch nie działa. Chociaż możliwe to jest tak, że podczas burzy śnieżnej on nie działa, bo wtedy była burza śnieżna. Ja nie wiem, pokombinuję jeszcze z tym, a obecnie w dzisiejszym filmie to by było tyle. Pa!